Cześć. Dzisiaj chciałbym sprawdzić, czy korpusy, aluminiowe korpusy chińskiej produkcji kupione na Aliexpress za 50 zł z przesyłką. No dobra, ja kupiłem gdzie indziej, ale to są właśnie te korpusy. Czy one się do czegokolwiek nadają? Mam tutaj dwie harmonijki Special 20. Jedna z oryginalnym korpusem, obie w tonacji C-dur. Jedna z oryginalnym korpusem, druga aluminiowy korpus z okrągłymi otworami, kanałami, wzorowany na customowych, bardzo fajnych i drogich korpusach Bluxlab. Wygląda fajnie. Zamontowałem. To teraz zobaczmy. Harmonijka z korpusem oryginalnym. A teraz zobaczmy na to. No nie, dramat. Dużo cichsza. Jakaś taka pusta, niedźwięczna. I do tego w ogóle się na niej nie da grać. Podciągi nie wchodzą, nic. Nic. Mam oryginalny korpus. Także szybko postaram się. Ok. Mam z powrotem założony korpus oryginalny do tej dosyć starej, bo jeszcze z oznaczeniami bez hasła Progressive, czyli to jest 20-letnia harmonijka. Założony korpus oryginalny. Fajnie. Fajnie, zobaczmy. To jest ta, którą sprawdzałem na początku.
<laughs> Podobnie. Czyli to się nadaje do śmieci. Ok. Mam jeszcze dwie harmonijki Marine Band. Jedną z też korpusem z Aliexpress. To jest Marine Band Classic, obie w F dur. Marine Band Classic przerobione na śrubki i Marine Band Deluxe oryginalna. No to co? Deluxe. Jest ok. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Zobaczmy. Dosyć równa i gładka powierzchnia, chociaż mam wrażenie, że jakoś tak dziwnie wykończona. Podstawowe narzędzie, żeby sprawdzać korpusy, czyli suflerka. Ogólnie potrzebujemy czegoś płaskiego. Nie wygląda to źle. Z drugiej strony. A z drugiej strony już są szpary. Już pod światło. Widzicie? <laughs> Customowy korpus to to nie jest. Nie. Także podsumowując, jakbyście się zastanawiali, czy brać te korpusy z Aliexpress, to ten się nie nadaje do niczego. Ten od biedy, jak stracicie jakiś inny, jak się rozpadnie od marinki, to <laughs> można go wykorzystać. Szału nie będzie.
Dzięki za uwagę. Pod spodem będzie link do postu na blogu, na którym pojawią się dokładniejsze zdjęcia i krótki opis całego testu. Dzięki.